Hej, hej, cześć, siemaneczko ludziska, a z tej strony Serwatek. Witam was w kolejnym odcinku z typowej polskiej wsi w Farmingu siedemnaście. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jest taki bardzo dosyć kozacki sprzęt, ponieważ stoi właśnie taki oto przed nami Zetor Crystal, który został dodany na właśnie strony z modami około parę godzin temu. Ale dobra, to może za chwilę. Jeszcze tak w ramach y, ogłoszeń parafialnych chciałbym was poinformować, no bo właśnie prosiła mnie jedna osoba, żebym ją właśnie, z, no jakby to powiedzieć, yy, kurczę, zapomniałem tego słowa, yy, <laughs> jak tą osobę pozdrowić, o. Więc co, ja pozdrawiam Dominikę Gowacką, yy, proszę bardzo. <laughs> A my co, lecimy sobie z odcinkiem, ale dobra, teraz tak, jeszcze już wracamy do gry. Yy, I tak, jak widzicie, no zmieniłem sobie tego Fendta, co był na początku, i zastąpiłem go właśnie tym pięknym sprzętem, który no jest przekozacki. No nie widziałem lepszego, ma tyle opcji modyfikacji, możemy założyć mu na przykład zamiast tu za zwykły obciążnik, konsolę do tura, opony zmienić, nawet kolor felg, ale to <clears throat> jeszcze nie wszystko, bo zakupiłem jeszcze pług Kvernlanda, bo myślę, że do takiego ciągnika to już tamtego pługa nie będę używał i w dzisiejszym odcinku właśnie zajmiemy się orką nieużytków, no bo nieużytki też trzeba zagospodarzyć. Tu jeszcze stoi nasza sześćdziesiątka od poprzedniego odcinka, no ale czy nie widzicie, jaki to jest piękny sprzęt, taki, taka wielka lokomotywa. No ja zmieniłem sobie jej, bo jeszcze można ustawić silnik, ja sobie wziąłem tą mniejszą wersję, no bo po co mi taka wielka krowa. No i co? No lecimy sobie z odcinkiem i na dalsze pytania będę odpowiadał, gdy... O, odpaliła. Będziemy właśnie sobie jechać. Tylko ja muszę to jakoś zawrócić, żeby o nic nie zahaczyć. O, i gites. I możemy lecieć. Myślę, że... Yy, ale może jest trochę podgłośnie. Yy, dźwięki z gry, żeby było nas głośniej słychać. Głośność pojazdów wezmę na sto procent. No bo dźwięk tego yy, Zetora jest dosyć, yy, no o Jezu, jakiś szlak był. Yy, jest dosyć, no jest na dobrym poziomie. On jest raczej tak przerobiony z Farminga piętnaście, yy, z dodatku Gold, no ale trochę lepsze może tekstury i no multum modyfikacji, jakie można mu mm, założyć, jakby powiedzieć, no można mu założyć konsolę tura i te różne rzeczy. Ogólnie bardzo wam dziękuję. O Jezu, jaka tu górka jest. Ogólnie dziękuję wam za Dużą liczbę subskrypcji i ogromną liczbę wyświetleń pod poprzednim odcinkiem. No, po prostu miazga, żeby w trzy dni, no to są trzy dni, kiedy ja nagrywam kolejny odcinek. O Jezu, no i jak zwykle to mój zahaczył o drzewo, no <laughs> polecam, że po trzech dniach dobiliście prawie siedem i pół tysiąca wyświetleń, no miazga. No ale dobra, to może zaraz powiem, no ogólnie sobie zrobimy właśnie, nie wiem, całego pola na pewno nie zrobimy, bo no odcinek musiał trwać godzinę, no a ja takich odcinków nie chcę robić. Więc co, no opuścimy sobie i polecimy. Ogólnie na tym polu jeszcze nie orałem, tym Zetorem. <laughs> No i powracając właśnie do tych wyświetleń, no ja bardzo wam dziękuję. No i zapraszam do dalszego oglądania, bo nie wiem, czy taka seria jeszcze taka typowo polska, no bo u Mafii Solec też jest, ale jest bardziej taka nowoczesna niż typowo polska. No u mnie można trochę bardziej, staram się się bardziej, yy, o Jezu, no staram się bardziej do tego podchodzić tak staro, po staremu, o tak. No i żeby wyjechać tutaj równo, to muszę sobie obrać jeden punkt y, na przodzie, czyli to będą te drzwi od stodoły sąsiada. No i będziemy sobie tak jechać. Hmm, no, no to... A, jeszcze jedna taka war-, bardzo ważna rzecz dotycząca tego, że wiele osób y, osądza mnie do skopiowania tej serii od Mafii Solec. No fakt, jest to bardzo podobna seria y, w siedemnastce, ale jest jednak trochę inna, ponieważ ja będę starał się bardziej, mówię, takimi starszymi maszynami, nie, nie takimi nowymi robić. No, żeby po prostu to było inne. Jeden widz mi zarzucił to, że skopiowałem serię, bo wziąłem ładowarkę tą Kramera. No ale młody czło-, <laughs> młody człowieku, Jezu, co ja mówię. Yy, chłopie, no co ja mam zrobić, yy, jeżeli, no jeżeli nie ma innej ładowarki takiej typowo małej yy, w modach, tylko jest właśnie... Jezu, co ja mam takie lagi dzisiaj? Tylko jest właśnie ta Kramera. Jezu, stój drzewo. No, dobra. No nie ma innej ładowarki, jest tylko ta Kramera. No to co ja mam zrobić? No Jezu, ażem pojechał równo. Uff, no <laughs> po pełnej. Równo, żem pojechał, ale dobra, już będę jechał tak na ukos. Szkoda. Ogólnie, że te tekstury, co tutaj są, to są takie, hmm, takie jak rządki od ziemniaków, że jest poprawione. Nie mają właśnie tego, jak to ktoś nazywał, obracania trzysta sześćdziesiąt stopni, tylko są w ośmiu płaszczyznach chyba bodajże. Ale i tak jest, myślę, że dosyć fajnie. No bo takim sprzęciorem to w realu bym chciał sobie pojeździć. Ogólnie jeszcze taką beczkę dorypałem naprzód temu krystalowi. No bo jednak trochę ten pług chyba waży.
A <clears throat> nie będę się bardzo nim tak <laughs> naprzód brał, bo po co? No i myślę, że w dzisiejszym odcinku będziemy orać, ale już w następnym odcinku zajmiemy się agregatowaniem tego. Nie wiem właśnie, czy zrobię siewy, bo siewy już raz robiłem w pierwszym odcinku i chyba te siewy pominę. Nie, no co ja mam dzisiaj takie lagi? No, no to, to... Ale nie, że lagi, że cały czas mam lagi, tylko taki nieraz jest taka mocna ścinka, no. No, no, no nie wiem, no nie wiem. Komputer mam dobry. Od czego to zależy? Może od jakiegoś moda? No nie wiem, no nie, nie wiem. Mnie, mnie to się nie podoba, że tak to wygląda. Myślałem nad jeszcze jednym ciągnikiem, ale taka osiemdziesiątka też jest w paczce modów yy, polskich, wyszła już. Ale jak na razie się wstrzymam. Może później ją wymienię. No ta seria nie będzie taka typowa, że będę miał cały czas te same ciągniki, ale będą też takie inne. Będę zmieniał po prostu, ale chyba tego Zetora to na długo pozostawię, bo jest kozacki. No takiego Zetora, ach, z takim, z takimi, z takim multomem, nie, nie, nie wiem jak nazwać, z takimi opcjami modyfikacji, no to nikt nie widział, żeby taki dobry ciągnik był już na początku yy, Farminga siedemnastki. No ja wiem, że to jest bardzo przerobiony model z yy, siedemnastki, yy, z, z piętnastki Golda. No ale i tak propsy dla tej osoby, która właśnie go, go przerobiła jakby. No bo ktoś tam pewnie się wymądrzył w komentarzu, ej, ja też bym mógł takie coś zrobić, tak i tam przerobiony, aby, no dam mu łapkę w dół. No to weź zrób człowieku takiego, no. Mondralo. Ja bym mu tak powiedział, nie? No bo nie do... Jezu, to jakieś gałęzie są z przodu? Chyba ich się nie da zaorać. No i taki człowiek będzie się przemądrzał, ej, ja umiałbym zrobić lepszego, nie będę bym ściąg nie ściągałbym od właśnie farminga, tylko zrobił od nowa, no to człowieku zrób, co? Mądralo jedna. Trzeba doceniać tych ludzi, co chociaż trochę przerabiają te mody i robią to w o wiele lepszy sposób. No i y, mam tutaj właśnie też dodany ten y, mod z oficjalnego, oficjalnej jakby strony farminga y, na ten realistyczny teren i myślę, że trochę to widać bardziej, że jakby ten ciągnik wjeżdża w bruzdę. Może nie tak jak mod orki, ale jednak, zaraz wam pokażę, jednak yy, te, te lekkie przechylenie w tą jedną stronę widać, o na przykład tak jak teraz jest, no to jest naprawdę widać, że jednak w tej bruździe jakby jechał, chociaż tej bruzdy nie ma.
No i myślę, że te odcinki będą się pojawiały często, ale muszę też wstawić odcinek właśnie z Franią, którą serdecznie pozdrawiam, która mi robi takie przepiękne yy, miniaturki. Znaczy miniaturki yy, tła ja robię, ale Tomek właśnie mi robi yy, te takie moje, moje wycięte, moją wyciętą posturę. O, tak to można było nazwać. Mm, moją wyciętą posturę. Yy, no, robi to na wysokim poziomie. I ja mu za to bardzo dziękuję. No, jest współtwórcą tego kanału, więc y, jakiś wkład musi robić, y, żeby ten kanał był dla nas dwóch, no bo y, na razie wstawiam ja filmy. Tomek jest y, właśnie na... Mm, nie gościem, tylko no współpracownikiem na tej drugiej serii. Y, no i ale nie obrałem filmów, więc y, dobrze, że to robi. Y, że to jest po prostu... Jest, jesteśmy podzieleni pracą, no bo y, przysiedzenie przy takiej miniaturce i zrobienie jej, znaczy wycięcia postury, no jest żmudną pracą. I właśnie ja się, on jakby się zajmuje trochę miniaturkami, a ja zajmuję się yy, właśnie robieniem filmu, nagrywaniem i renderowaniem go, więc jest taki jakby podział <laughs> yy, tego, co ma kto właśnie robić. Yy, I a, jeszcze właśnie jedna osoba zadała mi pytanie, jaka rozdzielczość jest na filmu, że są właśnie paski na dole i u góry, ale nie wiem <clears throat> dlaczego yy, Action, Action nie nagrywa farminga w, yy, na pełnym ekranie, tylko muszę nagrywać farminga właśnie yy, w trybie okna. Dlatego są te paski, bo na dole właśnie są pokazane właśnie godzina, no po prostu yy, od Windowsa panel. No i on nie, nie, nie chciałbym, żeby ten panel był widoczny na odcinku, więc z tego są te paski. No nie wiem, jak ktoś wie, jak to zlikwidować, żeby po prostu mi nagrywał. No po prostu nagrywa czarny obraz i dźwięk. Yy, Action i no jest to niefajnie. Nie wiem, dlaczego tak jest, może to jakiś mod robi. No piszcie, jakby ktoś wiedział, to bym yy, był bardzo wdzięczny. Yy, dlatego, żeby ktoś to yy, ktoś to napisał, bo przyznajmy się, no trochę to gorzej wygląda. Wiele osób mi na to zwróciło yy, uwagę, że no co, co ty robisz z tymi filmami, dlaczego mają te paski, no ludzie, no nie mogę nic innego poradzić na to, że tak to wygląda. Jak widzę, już mam prawie dwunastą minutę i jakoś ta się nasza, ten nasz gameplay, gameplay, let's play raczej, yy, skleja, że jest dosyć fajnie, nie jest jak w tamtym odcinku, że <clears throat> co trzy minuty cięcie było. No ale i tak jest dobrze. To chyba zrobimy ostatni przejazd i się pożegnamy. Bo ja myślę, robię takie niezbyt długie odcinki. Może jeszcze więcej pojedziemy. Aha, yy, znaczy trochę się jeszcze cofnę. O.
No, kozacki jest ten yy, Crystal, no mi się on mega podoba. Piszcie, czy, czy też wam się taki ciągnik podoba. No bo jest, jest, kurczę, jest kozacki. Zaraz się cofnę tam. Albo tam dla jednej takiej tej, to tam może być niedoorane. Co ja tam będę. No i myślę, żeby odcinki się pojawiały, yy, tam, żeby odcinki trwały około piętnastu minut. Wiesz, może to kiedyś się zwiększy. Dobra, ja sobie wycofam na tamto nierobione i się pożegnamy. O, resztę pola zrobię raczej mm, z-, poza właśnie odcinkiem. Może sobie tak zajdę. O, tego ciągnika. E, więc co, ja się z wami żegnam. Zostaw łapeczkę w górę, subika kan- na kanale. Trzymajcie się, do następnego razu, cześć!